Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki, no mo-, można powiedzieć, tańszy miks, ale dużo zdrapek za trzydzieści trzy złote. I tak postawiłem na jedną zdrapkę za trzy złote. Szczęśliwe linie. Za pięć złotych mam tą krzyżówkę X L. No w sumie jej nie lubię, ale ją wziąłem. Zobaczymy. Może coś się uda tutaj wydrapać. Nie lubię owocowej ósemki, ale może uda się w końcu zieloną znaleźć ósemkę. Mamy jeszcze ekstra pensja, wersja żółta, żabka szczęścia, szczęśliwa zdrapka. Zobaczymy jak teraz będzie. Mój numerek jeszcze dodatkowo dwadzieścia osiem. No i Maxi Cash Party, też mój numerek trzeci za dziesięć złotych zdrapka, tak, taka starsza. Dobra, trzydzieści trzy złote wkład na odcinek. Zaczynamy od y, szczęśliwych linii, a skończymy chyba na tej krzyżówce, na końcu krzyżówkę zrobimy. Szczęśliwe linie numerek dziewięćdziesiąty ósmy. Jabłko, cytryna. Mhm. Mamy tutaj cytrynkę. Jest kolejna. Tutaj jest jabłuszko. Jabłko. Kolejne. Jeszcze tutaj cytrynka. O, jak fajnie. Mamy złoto korona. Mamy. No i złota nie widzę. Kolejno mamy podkowę i śliwkę. Mamy tutaj podkowę. I śliwki nie ma. Księżyc i klucz. No, serduszka tylko brakuje na przykład do linii. Kolejno tęcza i kwiat. Kwiat jest jeden, tęczy nie ma. Arbuz, o, gwiazda. Ale gwiazda nic chyba nie daje. Nie wiem, czemu się tak ucieszyłem z tej gwiazdy. Gwiazda nic nie daje. Okej. Truskawka i tref. Tref oczywiście jest, truskawka też jest. O, tu jeszcze gwiazda. Dobra. Następnie krab i sakwa.
Jest tutaj, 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 sakwy nie widzę. Banan i kości. Banan i kości są. Ale też jeszcze linii nie daje. Biedronka, wiśnie. O, serduszka już nie będzie. I chyba w ogóle linii nie będzie. Pomarańcza i winogrono. No. A pomarańczy nie widziałem w ogóle. Czyli mamy pusto. Ok. To co, weźmiemy sobie tą owocową, owocowy pustak, owocowa ósemka, czterdzieści sześć numer. I szukamy po prostu ósemki czarnej albo zielonej. I ta zielona mnoży nam wygraną razy dwa. Tej zielonej jeszcze nie miałem. Czarna się pojawiła, ale to rzadko. I to w zasadzie no zwroty były. Dobra. Mamy siedem, dziewięć, dziewięć, trzy, siedem, jeden, cztery. Jest ósemka, fajnie. Czarna, ale jest. I cztery, a ósemka daje nam no pięć złotych. No nic więcej w tej zdrapce nie mogę upolować. No ale jest. Tak jest cud. Bo rzadko kiedy mi się tam trafia coś w niej. Dobra, teraz sobie weźmiemy może ekstra pensję z numerem pierwszym. Szukamy wygrywających liczb. O i napisu ekstra pensja dwa razy. A wygrywa dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, trzynaście i trzydzieści cztery. Dobra. A mamy trzydzieści trzy, no pięknym bokiem zaczynamy. dwadzieścia cztery, no kolejny bok. Ekstra pensja po raz pierwszy, no to jeszcze raz i będzie fajnie. szesnaście, osiemnaście, dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, jedenaście i sześć. No niestety pusto. Nie dali ekstra pensji. To co teraz? Żabka szczęścia, no, mój numerek dwadzieścia osiem. Szukamy po prostu wygrywających liczb. Ani tutaj żadnego symbolu nie ma wygrywającego, tylko liczby. A szukamy siedemnaście, osiem, dwadzieścia trzy i dziewięć. Ok, już jestem, przepraszam, jakaś przerwa mi nastąpiła, przerwało mi nagranie. Mamy żabkę szczęścia, szukamy takich liczb siedemnaście, osiem, dwadzieścia trzy, dziewięć, numerek dwudziesty ósmy. I co, szukamy tych liczb. A nam dali cztery, siedem, no to mamy boczek pierwszy. trzy, dziewiętnaście i dwadzieścia dziewięć. Drugi rząd trzydzieści cztery, jedenaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa i dwanaście. No niestety tym razem pusto, ale i tak lubię tą zdrapkę, często u mnie będzie na kanale pusto. Zostaje nam Maxi Cash Party, no i krzyżówka za pięć. Maxi Cash Party z numerem trzecim. Tutaj po prostu szukamy wygrywających liczb, no i dodatkowo plik, który nam daje czterdzieści złotych od razu. O, jeszcze tego pliku nie miałem. Zobaczymy, może dzisiaj wygrywa trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, o dużo trzydziestek i trzydzieści jeden. Zobaczymy, co to nam da. Patrzcie, tak po kolei. Zobaczymy. Oj, ciężko trafić. szesnaście, dwadzieścia dziewięć, dwa, no tak niskich nie mamy. dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, no można się było tego spodziewać. trzydzieści cztery, cztery za nisko, dwadzieścia osiem, piętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, no blisko też, trzydzieści sześć, jeden, sześć i trzydzieści siedem. No dają wszystkie trzydziestki, tylko nie te, co trzeba. Można się było no właśnie zorientować, że tak będzie. dwadzieścia siedem, siedem, czternaście, dwadzieścia pięć i czterdzieści jeden. No niestety dużo boków. Niestety pusto. Oj, czyżby ta owocowa ósemka nas uratowała. I z numerem dwadzieścia cztery ostatnia zdrapka, krzyżówka X L za pięć złotych. Bonus Rubens. No i szukamy tych liter i słów. A zaczynamy od M i A. No fajnie, A jest fajną literką nawet. Nie zawsze daje wygraną. Często tak jest, że nie daje, ale cieszy, bo będzie dużo wydrapane od razu. A i M.
Tutaj jeszcze mamy A, tutaj jest A. Zawsze już to lepiej będzie wyglądało, jak będzie już tak dużo na początku wydrapane. O, ciekawe, czy V X da co. A i M. Mamy tutaj. No dużo jest tego M, ale czy coś to pomoże? T A. M-ki, no szału nie ma z tą M-ką. H, o, jest X, fajnie. H, no też słaba litera, ale mamy jedną na pewno. Więcej nie widzę. No tutaj był X i H tutaj. Tutaj jest H, no tego H tutaj trzy razy widzę. I tyle. Następnie jest F, piękna litera i Y. Fajne litery dają na początku. Sypnęli tym A, to teraz będą dawać V, H, X, F, Y. Takie litery. Dobra. No na razie szału nie ma. Kolejno jest Z i E. No w końcu w bonusie coś się będzie działo, coś się dzieje. Z i E. Też sobie podrapiemy T E. No ale szału nie ma. Z i E. Dobra, tutaj mamy jeszcze E. Tu jest Z. Jak coś pominę, to przepraszam. Zawsze to wiecie, kontrolne są, więc nic nie zginie raczej. Kolejno P i V. <laughs> Dobra.
Dali V X, no to teraz O tam widzę, żeby dało. P i V, no V jest, O by dało wyraz Vox, a czy dadzą? A P w ogóle nie widzę. Kolejno jest K oraz J. No już małe szanse na bonus. K i J. Chyba wszystko. Druga teraz mamy tutaj K i J, O, A było. No to fajnie, to mamy pierwsze słowo K, a na drugiej. Pominąłem yy, A. Dobra, tutaj jeszcze jest K. Tu mamy pierwszy wyraz tutaj K, ja. Kolejno jest U i I. W bonusie mamy U. U i I. J było. Jeszcze tutaj jest I. Następnie jest G oraz T. No to bonusu już nie będzie. G i T. O, mamy pierwszy wyraz na pierwszej, tak. Dopiero pierwszy. O, tutaj jest drugi, Agat. No, jest blisko. Blisko, blisko. Teraz druga. Dobra. I co? I mamy jeszcze O. O, jest O i D. No to Vox będzie O i D. O i D. P było. O, tutaj nas tak przyblokuje chyba mocno R. Widzę. Dobra, idziemy tutaj. O i D.
I tak, mamy tutaj drugie słowo Vox. No ciekawe, czy dadzą coś wygrać. I ostatnie, a tutaj już jest pusto. Hmm. Myślałem, że jeszcze coś będzie, no niestety pusto. A bonus ile? No dziesięć złotych. Mogli już to dać. Dobra. No wkład nie był jakiś mega duży. trzydzieści trzy złote. A nam się pięć złotych zwróciło. No zawsze to coś. No fajnie, fajnie, że ta owocowa ósemka dała yy, zwrocik. Dobra, zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.